Był sobie człowiek. Neandertalczyk.
Czasy się zmieniały, a wraz z nimi Pitekantrop. Jego czaszka stała się pojemniejsza, a kończyny bardziej ludzkie. Sinantrop, człowiek ze Swanscombe i Montmaurin. No a później Neandertalczyk. Homo solensis. I człowiek z Rodezji długo się nie uchowali. Podobno śmiech jest cechą ludzi, <laughs> a na pewno dzieci. I rzecz jasna, myślę, więc jestem.
Dzień dobry, mistrzu!
E, dzień dobry, mały. Och, on strasznie wyrósł od rana. Na twoim miejscu trochę bym zwolnił. Chwila, co jest do pioruna?
Dość tego, chłopcy. Idźcie pożartować z kimś innym.
Nic nie szkodzi.
Oto idealne miejsce, co nie?
Hmm, dobrze mówisz. Bardzo przyjemna okolica.
A.
Ej, czekajcie na mnie!
Mm. Pycha!
Ech! Ups.
Weźcie to!
Ekstra!
Au, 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 au! Hmm. Au, co to? Hmm. Hmm. Rety. Hmm. A niech mnie! Hmm. A? Chwileczkę. Mam pomysł.
O!
Uuu.
O!
O!
A!
A. Mm. A.
Brawo, chłopcy, udany połów. Hmm? Po co te kamienie? Czy to jakiś nowy wynalazek?
Hmm. Aha. Stuk, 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 stuk. Stuk, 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 stuk. Stuk, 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 stuk. Stuk, stuk. Proszę, widzisz? Nawet nie wiesz, jakie to przydatne narzędzie.
Pięściak sercowaty, obustronnie obrobiony, miał różne funkcje. Rozłupiec mógł służyć jako toporek. Skrobak był prototypem noża. Mistrz poczuł zachwyt przyszłych pokoleń.
Hej, synu, idziesz z nami?
Nie, ja wolę zostać z mistrzem, tato.
Słusznie, mały, mądry chłopiec.
Przecież jest zajęty. Nasz synek będzie artystą.
Co?
<laughs>
Nie tak prędko, zaraz. Ta zwierzyna jest moja i tylko moja, jasne? To mój teren łowiecki, no i basta. Zabierajcie się stąd, bo się z wami rozprawię.
Przestań, nie strasz nas!
Możesz pacnąć tego małego psa.
Ja? Mm.
Pokaż mu, gdzie mamuty zimują.
Nie bij.
No dobra, na co jeszcze czekacie, co?
Huknę go w pałę, wodzu.
Musimy oznaczyć nasze tereny. Tutaj będzie granica.
Może być, szefie, tylko bierzmy łupy.
Ale zwierzyna jest nasza, kapujecie?
Mam propozycję. Podzielmy się. Ty wybierz najlepszą sztukę.
Wybieram tamtą.
Ta jest najlepsza, ta, którą zabrał. Nie ociągaj się, szefie, naucz drania szacunku.
Wynoś się stąd, już cię tu nie ma.
Ja co wam zrobiłem?
Spadaj, nie chcemy cię.
To nie fair.
<laughs> Takie jest życie.
O! Spójrz!
Hmm? Mm-mm.
Mm.
Masz.
To narzędzie jest do kitu.
Pozwólcie, że teraz ja spróbuję.
E?
Proszę.
Nie, mam swoje, dziękuję bardzo.
Doskonałe narzędzie.
Jasne, to dzieło naszego syna.
Grubcio, zawołaj małego.
Tata cię woła.
Bierz.
Nie, ja nie zdołam tyle zjeść.
A tyle?
Brawo, mój synu, dobra robota.
Patrz!
Nieźle.
Ach. Ach. A jak ten?
Świetnie, o wiele lepszy.
A. O. A. Mm. Śliczne.
Aha. A. O.
Hej!
A. Hmm. Ha?
A.
No, córciu, już dość tych pląsów. Weź kijek i poszukaj korzonków, rozumiesz?
Tak, mamo. Hmm. Ha?
O.
Hmm. <laughs>
O.
Ej, chwila!
Przecież wredniak go wygnał.
Ciekawe, jak to się wszystko skończy.
Kolejne zwycięstwo Amora. Można sobie pogratulować.
O. No, a ty co tu robisz? Hej! Kazałem ci się wynieść, jasne? Masz się stąd wynosić!
Auć!
Będziesz moją żoną, dobra?
Nie! Zostaw mnie! No puszczaj ty brutalu! Ja chcę jego!
Łupnąć go, wodzu.
O!
O.
A.
Jeszcze cię dorwę!
Ten ogień zniszczył moje najlepsze kawałki mięsa. Mm. Mm. Mm, to nie do wiary, teraz jest smaczniejsze. Spróbuj.
Mogę? Może znowu się uda. Twoja kolej.
Mm.
Brawo! Iskra. Iskra to ogień, a ogień to kruche mięso. Mm.
Tylko siłacz wzgardził pieczystym. Mistrz był zajęty robieniem kołyski. Po co? Bo jak widzicie, na świecie pojawił się nowy bobasek.
Spokojnie, chłopcy, chodźcie tu.
Eee? Cześć!
Co to? Hmm? Do kitu.
O?
Mm-mm. Mm-mm.
Mistrzu, a do czego to coś służy?
Przyjrzyj się, każde nacięcie oznacza dzień, a każde kółeczko oznacza księżyc w pełni. W ten sposób można przewidzieć, kiedy będzie mróz albo sezon łowiecki.
Śledźmy ich.
Za mną, schowamy się.
Widzisz go?
Ogromna sztuka.
Trzeba go stąd zabrać.
Tak.
Możecie pomóc chłopcom?
Mmm, pycha.
Proszę, gotowe.
Słońce świeciło coraz słabiej. Ptaki odleciały, a zwierzyna gdzieś się zaszyła.
Ojej, w przyrodzie wszystko się pokręciło.
Mistrzu, czemu jeszcze nie dojrzały?
Nagle spadł śnieg. To nowość dla naszych przyjaciół.
No!
Nadchodziła epoka lodowcowa. Ale skąd mieli to wiedzieć?
Mistrzu, co się dzieje?
Ja nie mam zielonego pojęcia.
O?
Co to jest?
Trzeba ruszyć za zwierzyną.
Mm, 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 mm.
Hmm? No dobra, o co chodzi?
Mięsko nam zwiało. Chodź. Eee.
Wredniak i jego ludzie też byli głodni, więc wyruszyli na łowy.
Ja zwabię ich w pułapkę, a ty leć ostrzec naszych.
Teraz sytuacja się odwróciła. No i wredniak wpadł we własne sidła.
O, o, o nie!
Musimy ruszać.
O!
Może to stado zaprowadzi nas w cieplejsze strony?
Hej! Tam ktoś mieszka.
W takim razie musimy go wykurzyć pochodniami.
Niedźwiedzica wraca! Chodu!
Ojej!
Zmiażdży go!
Uciekaj! To straszne!
Uważaj! Oj!
O,
Hurra! Hurra!
wyliżesz się z tego, mój drogi. To dla ciebie. Ta biedna niedźwiedzica nawet nie wie, kto ją pokonał.
Kawałeczek chyba ci nie zaszkodzi, mistrzu.
Nie, nie, wielkie dzięki, nie jestem głodny.
No to ja zjem.
Łap, żarłoku.
A! A!
Co tam znowu wystrugałeś, chłopcze?
Miśka, mistrzu.
Dasz mi go za amulet? E?
Hurra!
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 Hurra! Hurra!
Hurra!
Hurra!
Hurra!
Hej, mistrzu, mistrzu, śpisz?
Chyba nasz drogi mistrz nas opuścił i wyruszył w ostatnią podróż. Szkoda.
E, e.
Cóż, przecież nie można go tu tak zostawić.
Gwałtowna śmierć w walce lub przez przypadek czy podczas polowania była rzeczą zwyczajną. Ale śmierć ze starości to była wtedy rzadkość. trzydzieści pięć tysięcy lat temu Neandertalczycy ostatecznie zakończyli swoje długie panowanie w Europie, znikając bez śladu. Co ich właściwie zabiło? Oziębienie klimatu? Mutacje genetyczne? Do dziś nie znamy na to odpowiedzi.
Wersja polska Masterfilm na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o o. Reżyseria Paweł Leśniak, dialogi Dorota Filipek-Załęska, dźwięk Jerzy Rogowiec, montaż Krzysztof Podolski, kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Adam Ferency, Stanisław Brudny, Waldemar Barwiński, Wojciech Paszkowski, Joanna Budniok-Felix i inni.